Siema, siema widzu, witam dzisiaj bez Mystery Wheela. Moim Mystery Wheelem jedynym, który dzisiaj jest, to to, czy zostawisz suba, czy nie, czy jesteś subskrybentem, czy nie. Obstawiam, że jesteś, więc miło, witam cię ponownie. <laughs> A jeżeli jesteś nowy, kumacie, że są ludzie, którzy na przykład losowo teraz pierwszy raz mnie widzą i pierwszy raz są na tym kanale? Witam, cześć, co tam u was? Jestem Zebo, witam. Tutaj zazwyczaj mamy bardzo edukacyjne treści i sami dzisiaj zobaczycie, sami się przekonacie. <laughs> Dobra, oglądamy widzowie, oglądamy, zobaczymy, co jest ciekawego. No. Co ona się tak wzrusza? Co ona, co ona zobaczyła?
Boże, jaki piękny. Jaki on jest piękny.
E, że co? <laughs> No, piękna Warszawa. Ko- kocham Warszawę. Na tym kanale, jeżeli jesteś nowy, bierz to pod uwagę, że naprawdę kocham Warszawę i wszystko, co jest z nią dookoła. Nie no, budynki są spoko, ja lubię patrzeć na wieżowce. Jestem fanem statków i jestem fanem wieżowców. To jakby moje dwie ulubione rzeczy niemate- materialne. A trzecią rzeczą materialną jesteś ty. Nie, niematerialną. Kuźwa, nie potrafię w polski. Oto jest czwarta ciekawostka.
Nie mogę uwierzyć. Pierwszy raz w Warszawie.
Nie, to, ona troluje, że ona popłakała się, bo zobaczyła ten. <laughs> Nie ma szans. No. Troluje, dobra, widzę to w jej oczach.
Wow.
Aczkolwiek, no dobra, no, wierzę w to, że są osoby, które naprawdę jakby to mogłyby ich wzruszyć. Jakby że pierwszy raz pojechały do Warszawy, wow, ale fajnie. No, cieszę się jej szczęściem. O, nie, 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 nie będę tym negatywem tutaj.
Boże, ile to jest możliwości.
Nie, dobra, ona troluje, okej, dobra, idę dalej. <laughs>
Azizam,
O, tutaj też nasza ulubienica.
spotkajmy się na taniec dziś. Pokaż mi, jak płynąć jak woda.
Ej, tak szczerze to ona źle nie śpiewa ogólnie. Ja nie wiem, czy osoba, która znajduje mi TikToki, miała nadzieję, że tutaj się pośmieje czy coś, czy bardziej była pozytywna i stwierdziła, o, pokażę jej coś, po pokażę mu coś fajnego. No to pokazałeś mi, ładnie śpiewa, jest okej.
Światła tańczą wokół nas. Bądź moja, bądź moja, Aziza.
No, jest okej. W sensie, są influencerki, które o wiele gorzej śpiewają, a robią karierę muzyczną i wy, wypuszczają te płyty, więc naprawdę nie ma źle. Pytanie do czajnika o lody Hortex Friends i o zakład o Wojanka. What the hell?
Ej, czajnik, pytanie.
Najgorzej, najgorzej. Typ osób, co podchodzi pod chaty tych influencerów, nie?
Eee, kiedy wznowicie produkcję tych lodów? Kiedy będzie
Wiecie, i to jest najgorsze, że on wchodzi w interakcję, jakby spoko, bo to jest widz, jakby szacunek dla czajnika, że szanuje widzów, jakby nie patrzeć, ale ja wiem o tym, że po tym, jak ten TikTok pewnie zwiralował, to on pewnie ma teraz kolejkę wielką przed domem i pewnie w- nawet autem nie można tam wjechać. Jeszcze zlikował mu nowy kolor auta, że jest jakiś taki matowy, bo chyba był srebrny czy coś.
znowu produkcja tych lodów?
Były dobre.
O, jeszcze jedno mam. Aktualny jest ten zakład, co tam e, na Leśnej pod Świeżynką mój kolega pytał cię, że jak wygra Real Madryt, e,
El, El Clasico.
Ja pierdolę, co oni gadają?
Elastiko powiedział, e, to kupisz mu wojanka. Dobra, to czekamy do dwudziestego szóstego, bo jest wtedy.
Cześć!
Dzięki.
Jakby miła interakcja, no miła ogólnie, no. M- Mogło być gorzej, mógł strzelać kulkami żel żelowymi za S G jak ekipa. <laughs>
Mokry
Nauczyciel uwiązał się na ciebie. U uwziął się na ciebie.
suchar. Niestety jesteś wygłosowany. Co ty, mokry suchar, wstajesz?
<laughs>
Mokry suchar, znów możesz wstać. To to nie koniec komunikatu.
O nie, ty też...
Tak myślałem. Suchar, ty również.
To, e, to, to jest dość przykre. Mokry suchar powinien być w finale. Powinien Rezi tutaj nie zrobić tak, że obydwóch wywala, bo on już miał operatora podobno umówionego, tak mówił. E, po, powinien po prostu zrobić tak, że tutaj coin flip jest na przykład, bo nie wiem, grają w papier, kamień, nożyce, to by było fajne. Tureckie sushi, bo oryginał za drogi. <laughs> Czekam, aż książulo będzie sushi kebabowe testował.
Do
Wersow leci z Frizem i Majusią biznes klasą do Dubaju.
Dubaju z Majusią, z Karolem, czyli tak rodzinnie. Jestem mega podekscytowana, ponieważ to będzie pierwszy raz Majusi, w, jeżeli chodzi o lot biznes class. Jestem
Nie no, ja, ja wierzę w to, że oni naprawdę wierzą w to, że dla dziecka to jest jakiekolwiek znaczenie. Wow, lecę biznes klasą! To bardziej wy jako rodzice macie takie wow, nasza córeczka leci biznes klasą, patrz Karol, a my w jej wieku to wąchaliśmy pampersy czy coś takiego, nie? No, no jakby, <laughs> pewnie mają takie szczęście, no, no git, no.
bardzo ciekawa jej reakcji. Stwierdziłam, że upgrade'uje nam ten lot, ponieważ ona jeszcze chciałaby pójść na drzemkę w dzień i stwierdziłam, a co tam, dobra. Karol zapłacił za bilety lotnicze, więc ja stwierdziłam, że zapłacę za upgrade i będziemy mogli mieć większy komfort. Jestem bardzo, bardzo ciekawa jej
Ja też biznes klasą, jak w Anglii mieszkałem, jeździłem do Polski autem, bo, bo spałem na, na, na tylnych siedzeniach, tak się rozkładałem. Tak niebezpiecznie, co prawda, no, jakby nie patrzeć, to było bardzo nieodpowiedzialne. <laughs> Co ja kuźwa oglądam?
All right, just a small piece.
Nie no. Czemu ona się śmieje? To jest kuźwa A I. Dobra, ej, jestem idiotą skończonym, ja pierniczę. I pomyślę, że na pewno ta jedna osoba, co pierwszy raz ogląda, sobie myśli, ale debil, nabrał się na A I. Zazwyczaj się nie, nie nabieram, no. To nie jest A I. Ale dowalone, przytuliłbym takiego. <laughs> Oj, oj, oj. Ja chyba nigdy w życiu pandy nie widziałem na żywo. Da, da się gdzieś zobaczyć ten pandę na żywo? <laughs> Widzowie, <laughs> ja bym chciał zobaczyć, to jest zarąbiste. Ojej. Ta marchewka jest taka duża, czy oni są tacy mali? <laughs> Nie, no to, to musi być A I. To jest A I. No, to jest A I. Ja pierniczę, ale słodkie zwierzęta. Pandy są chyba moimi ulubionymi zwierzętami. No, tak mi się wydaje.
Ja myślałam cały czas, że Sylwia.
Cztery sabotażysta Sylwia.
Nie, ona nie jest.
Nie. A ona gra tak, jakby była dziesięcioma sabotażystami.
<laughs> Dobra, czyli oni to też odczuli, ale jej nie wywalili, tylko wywalili Jacqueline i Suchara. Ja tego nie rozumiem, totalnie tego nie rozumiem.
Był ktoś jeszcze czy nie?
Mi się wydaje, że Sylwia.
Nie. To wszystko.
To ciekawe.
Wasza trójka.
To ciekawe.
Wasza trójka.
To ciekawe. Sylwia grała trochę, jakby była. No. Ona dużo kłamie po prostu
<laughs> Każdy tam
Ona kombinuje też na wielu frontach.
in real time.
kombinuje? No nie wiem, czy to jest kombinowanie.
Skip, skip.
Wybierasz schody do domu, da, to będzie D N A, tak.
But when does this game get fucking good?
<laughs> Gdzie ona tu schody? Okej, no kumam, no, no nie kumam, no nie kumam, nie, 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 nie kumam, no. Jeszcze on, a jak ktoś jej powiedział, że to jest D N A, to powiedziała, nie, nie, to nie jest D N A. Nie no, idziemy, idziemy w złą stronę, jak teraz ten. <laughs> No właśnie, ktoś powiedział, sorry, mama mi telefon zabrała, dzwonię z pralki. <laughs> Wyobraźcie sobie, że macie karę na telefon i mama was przyłapuje, że na tym, oglądacie sobie YouTube'a na pralce. <laughs> Jaki jest sens tego w sumie?
O wow.
Majusia w szoku w biznes klasie, no.
Zobacz. Maja w szoku.
Nie?
O wow, ale...
Wow, ale w szoku, wow. Ona na pewno wyczuwa, że jest obecnie w samolocie, no. O. <laughs> No i rip. O, on już, on już się, on już się pogodził, że koniec, nie? <laughs> Nagrałem piosenkę Disco Polo, co?
Na stosie siana do białego rana.
Nie no, to za gówno jest. Ej, to, to jest normalnie premiera w piątek, czyli to już jest premiera tego. Oj, oj, do, dziesięć tysięcy lajków widzowie i to przesłucham. Inaczej tego nie słucham, nie ma szans. No nie, nie, nie. Ja mam silną psychę, ale nie aż tak. Żeby Disco Polo Gawronka słuchać?
Trzeba umyć,
Kiedy Maja nauczyła się chińskiego.
prawda, jabłuszka?
O, ja to widziałem, dobra, dobra, to, to za drugim razem chyba będzie śmiać, <laughs> w sensie śmiać tak samo.
Tak?
Mam tata, ty to miamo tam jest.
Nie
<laughs> Ja pierniczę. <laughs> O, to jest, to jest zabawne. To jest, <laughs> to jest zabawne. Czy wiadomo, że oni pewnie to rozumieją, no bo to jakby na co dzień się z nią obywają, ale faktycznie brzmi to jak inny język, no.
Przyznam się, że jak właśnie
Marysia Jeleniowska o sytuacji z fotografem. O! O! W końcu coś może mówi.
ta drama była, to miałam nawet taki moment, że bałam się wyjść, że bałam się wzroku ludzi, nawet tak jak mówisz, że nikt ci nie powie w twarz tego i tego, to, to był pierwszy moment.
Tak.
No to wystarczy to wyjaśnić jakkolwiek, a nie sąd. <laughs>
Czy uważasz, że to, co w takich sytuacjach jest najgorsze, to to, że ludzie nie znają drugiej strony?
No to by, by, możemy poznać drugą stronę.
Wydają swoje opinie, wyroki, jeszcze zanim tak naprawdę poznają całą sytuację.
Przecież on pokazał wiadomości z jej, jej mamą, więc to były dwie strony, gdzie to?
<laughs> Tak, <laughs> jest to trochę przykre.
Ej, no to wystarczy, ej, jakby naprostowała drugą stronę, to ludzie by byli po jej stronie, no jakby by jej strona była jakkolwiek valid, no to git, na, na razie to tak wyglądało, że ona się umówiła na jakieś zdjęcia, w barter, wszystko spoko, ale potem te zdjęcia z bart, barteru używała do tego, do tańcu z gwiazdami, no to już komercjalizowała to, no to tak trochę nie fair się zachowała, on chciał się dogadać prywatnie, ona go ignorowała, on zrobił to jakby burzę w internecie i nagle sąd i tak dalej, no to kurde, no.
No trafiło to do mnie, w sensie psychicznie.
Czyli czujesz, że to jest mocno obciążające? Okej.
Tak, że tak się nie...
Ja, ale ona jest ofiarą w tym wszystkim. Strasznie, strasznie jej współczuję.
Zwłaszcza jeśli nie miałam żadnej takiej mocniejszej dramy, tym bardziej ludzie czekali, aż się potknę.
Tak, a się potkniesz.
Nie, wydaje mi się, że nikt nie czeka, aż się potkniesz. <laughs> Oni, oni zawsze tak mają, nie, że jak jestem na szczycie, to każdy chce, żebym się potknął, potknęła. O, oni chcieli zobaczyć, jak ten mój posąg. Nie, wyrąbane każdy miał. W sensie zrobiłaś coś złego, chcieli znać twoją opinię, twoją, jakby co się wydarzyło, a ty odpowiedziałaś w sposób, jaki odpowiedziałaś. No i widzisz, jak odpowiadasz. Ojej, nie znają drugiej strony? Ale jej im nie powiem drugiej strony, bo, bo rozwiązujemy to w sądzie. No dubiel vibe, nie? <laughs> Molly to już totalna fanka Fagaty.
Dupą góra dół, żeby zaklaskała. Dupą trzęść, dupą trzęść, dupą trzęść, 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 trzęść.
Dobra, to, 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 to śmieszne. Pierdzisz. <laughs> I Fagata napisała, to no moja krew. <laughs> Oh.
Tłusty czwartek zaczynam trochę wcześniej jak co roku.
Czekaj, a to, to, to przecież kiedy, kiedy jest tłusty czwartek? Tłusty czwartek nie jest jakoś następnym roku dopiero? To jakoś, jakoś około Wielkanocy z tego, co kojarzę.
I proszę nie pisać, że tłusty czwartek to ja mam cały rok. Ten pączek się chyba do mnie uśmiecha.
Ja pierniczę.
Chodź łobuzie, ugryzę cię. Słodki, ale zaraz.
No i smacznego.
Strasznie mało drzemu.
No bardzo mało. Ty, ale, ale pączek dziwny.
Pączka oceniam dziesięć na dziesięć. Słodki, fajny, ale mało drzemu.
To czemu dziesięć na dziesięć, skoro... Nie, no ten pączek zasługuje, jak na niego patrzę, czekaj. Nie, no to jest taki pączek cztery na dziesięć, nie? To jest takie cztery i pół na dziesięć, że masz smaka na pączka i potem go jesz i masz takie, hmm, czy to było warte tego? <laughs> To jest, to jest ten typ pączka. Gaczorek odrzucająca D N A, które podjęli młodzi chłopcy.
Przekonujesz mnie, ale odrzucę to. Bez powodu. Bez powodu odrzucam. <laughs>
<laughs>
Bez powodu odrzucam, kurwa. Dobra.
Ej, w sumie to chyba najbardziej fany moment z tego całego sezonu. Ale też źle świadczy trochę o tym sezonie sabotażysty. Że ja współczuję Reziemu, bo ten sezon, gdzie był Konop, Łatwo Gang i tak dalej, no to i A J tam chyba też był, to ciężko mu będzie to przebić, nie? To był zbyt iconic po prostu sabotażysta. I z tym teatrem były te momenty fajne, że musieli zrobić teatrzyk. To za dużo, za dużo.
Jestem
Słodkie zabawy taty z córeczką. Córeczka ma trzydzieści.
muzykantem, konszabelantem. My muzykanci, konszabelanci. Ja umiem
No ona ma takie losowe momenty, nie? Że tak wrzuca losowe rzeczy.
grać, Ewa umie grać, a na czym?
Najważniejsze, że się dobrze dogaduje z tatą, nie? Jakby na to trzeba. Patrz, dzisiaj patrzymy na pozytywy, żeby ludzie, co mnie pierwszy raz tutaj widzą, nie, nie, nie patrzyli na mnie jako osoby szukające negatywy, bo ja taki nie jestem, ja same pozytywy widzowie szukam. Nitro, nitro, daj mi rok i będę wyglądał jak... Ale on specjalnie tak się przebrał. On w ogóle się nie liczy, nie? On opowiadał, że on specjalnie się ubrał jak taki nerdzik, zrobił włosy, okulary, jak on nawet okularów nie nosi.
Nitro, nitro, daj mi rok i będę wyglądał jak
Co to jest, Zbyszek? Ty, dlaczego Zbyszek tu wygląda jak Drama Queen? Totalnie, nie? To jest... On teraz tutaj mi przypomina Drama Queen. <laughs> Swoje pięćdziesiąt trzy. O.
Podgłośnie trochę.
Na raz, dwa, trzy. U, u. Kongo to my na mieście dym. Numer same dają mi dzwoni po psy.
Ten, ten pracownik tam się zaczął bujać. Umyjemy wszystko, nawet D N A. A, że schody. <laughs> I ten Rezi. Kocham X D. <laughs> To tak jak my naszą pracę, więc jak będzie problem z schodami albo D N A, to polecamy się i umyjemy. Ktoś tu potrafi w marketing, nie?
Ludzie
To jest sabotaż w czwartym sezonie, a ja wiem.
do mnie piszą i pytają się, czy wiem, kto jest sabotażystą w nowym sezonie. Świetne pytanie, już wam na nie odpowiadam. Czy wy naprawdę, czy wy naprawdę uważacie, że jestem dobrą osobą do tego, żeby o to pytać? Dosłownie spałem w jednym pokoju, jadłem kolację, nagrywałem TikToki i do samego końca broniłem jednego z nich. Łatwo Gang okazał się
Ty, jeszcze Nowciak był wtedy, jak był Łatwo Gang i Konop. Kurde, no dobry był ten sabotażysta.
sabotażystą i dowiedziałem się o tym naprawdę dopiero w finale, więc jeżeli ja miałbym celować, to jest sabotażystą, to jak dla mnie był to po prostu Kizo.
<laughs> O, trafił jednego.
No i Natsu. I teraz jest trąba.
No i nie trafił, no dobra, <laughs> czyli trafił jednego tylko. Bo Natsu była zbyt oczywistą sabotażystką. Wszystko by się udało, gdyby nie ten wścibski Rezi.
Właśnie, ktoś tam napisał, że gdyby Rezi im nie powiedział, że Puchacz ma immunitet, to by wszyscy na e, puszkę głosowali i by przeszli obaj krupierzy. Czyli w sumie wtedy by przeszedł Kukę, ale nie przeszedł dlatego, że Rezi tak w sumie zdecydował poniekąd.
Zawody, które chciałybyśmy wykonywać.
Chyba to oglądałem i nie chcę tego drugi raz oglądać. <laughs> A to, to widz, widzu nowy, jeżeli ty byś chciał mnie drugi raz obejrzeć, to musisz zostawić subskrypcję, więc zrób to teraz. Dziękuję ślicznie. Żegnam się z tobą, mój ty kochany, piękny widzu, abyś do, do mnie powrócił. Proszę wróć. <laughs> Nie no, zostawcie lajka, zostawcie suba, oglądajcie, oglądajcie się jutro i na razie.